Tyjesz i nie możesz schudnąć, dlatego że pijesz szejki proteinowe oraz kawę z mlekiem. Takie słowa usłyszałem ostatnio od jednego z trenerów personalnych do swojego podopiecznego na siłowni i nie uargumentował tego tym, że jest to żywność, która jest przetworzona. Słuchajcie, jeżeli słyszycie od swoich trenerów personalnych takie bujdy, to znak, że pora ich zmienić albo po prostu uciekać od nich jak najdalej. Dlaczego? Prześledźmy sobie to na prostym przykładzie. Nie jest to reklama mleka z piątnicy, ale akurat takie mam w domu. Zobaczcie, niech będzie, że pijecie jednego szejka proteinowego oraz trzy kawy z mlekiem dziennie. Więc nawet jeżeli zwracacie uwagę na kalorie, no to policzmy sobie, co tutaj mamy. Mamy czterdzieści cztery kalorie na sto mililitrów, czyli niech będzie, że wypijecie pół litra mleka dziennie, daje Wam to jakieś dwieście dwadzieścia kalorii. W czym dostarczacie? Ja akurat mam dwuprocentowe, dziesięć gramów tłuszczu, trzynaście gramów węglowodanów, dziewiętnaście i pół, dwadzieścia gramów białka. Co jest w tym takiego złego? Dlaczego trenerzy personalni powtarzają takie bzdury? Słuchajcie, jeżeli chcecie ograniczyć spożywanie żywności przetworzonej, to jak najbardziej odstawienie mleka albo picie tego mleka z trochę innych form niż takie zwykłe kartonowe pudełka będzie rozwiązaniem lepszym, bo po prostu będzie w nim mniej chemii. Natomiast jeżeli uważacie, że lepszym rozwiązaniem jest picie mleka półprocentowego albo nawet zero zero, no to powiem Wam, że jesteście w błędzie, dlatego że tam to dopiero jest chemia, żeby zastąpić tłuszcz jakimiś innymi związkami, które będą przypominały smakowo mleko. Więc jeżeli chcecie się napić mleka, jeżeli chcecie zjeść sobie twaróg, jeżeli chcecie zjeść sobie ser, kupcie ten pełnowartościowy, ten, gdzie tego tłuszczu po prostu jest więcej. To nie znaczy, że można się objadać tym wszystkim, ale będzie to na pewno zdrowsze rozwiązanie, mimo chemii tam dodanej, niż takie, które jest odtłuszczone i jeszcze bardziej przetworzone. A Was, drodzy trenerzy personalni, ja jeszcze trenerem personalnym nie jestem, więc nie robię sobie tutaj żadnego P R-u. Błagam Was, nie powtarzajcie swoim podopiecznym takich bzdur, dlatego że oni i tak muszą wykonać dużo roboty, żeby zmusić siebie do treningów, żeby zmienić swój styl życia, bo chcą schudnąć, bo chcą coś ze sobą zrobić. I odbieranie im kawy czy napicia się szejka białkowego, żeby trochę tej słodyczy poczuli, bo może na przykład musieli odstawić słodkie, mówiąc im taką bzdurę, robicie im naprawdę straszną krzywdę.